Słuchajcie, cześć, cześć, Opel Zafira A, e, komplet trzy D, tak wygląda. Wiadomo, tutaj oryginalne mocowanie, e, czarne plastremiody z czerwonym obszyciem. Też fajnie to wyszło. Tutaj przykryty taki jęzor całkowicie, on jest też w całości. Tak wygląda pasażer. E, no super, super, te ranty też dochodzą do plastiku, więc nie przeszkadzają. Tak to wygląda z przodu. Tak to wygląda. Tak to wygląda tutaj z tyłu. Tylny dywanik zachodzi aż, aż pod, pod plastik i tam też jest taki rancik mały. Zobaczcie, jaki jest długi ten dywanik. No, musicie to ocenić, musicie to ocenić. Czarny z czerwonym w takim aucie, no super, super. Zobaczcie, jak daleko zachodzi ten rant. Dlatego też mówimy cały czas, że nie ma gdzie temu brudu się wpadać, no bo nie ma takiego miejsca po prostu, jest całkowicie to wszystko przykryte, więc ocencie, bo EVAMATS naprawdę robi swoje.
Na motocyklu sto dwadzieścia pięć nie może wyjechać za granicę, bo to przepisy tylko tak. W Niemczech można, ale trzeba skończyć tam.